I proszę zobaczyć, podrobiłam to do końca i zaraz będę tutaj spuszczała. Chcę tylko pokazać na dole siedemdziesiąt centymetrów. Proszę zobaczyć, tu odtąd dotąd jest siedemdziesiąt centymetrów. Dlatego na wysokość również zrobiłam siedemdziesiąt centymetrów. To będzie kwadrat. Również siedemdziesiąt centymetrów. To nie gra roli. Może być centymetr, dwa różnicy, ale przód i tył muszą być takie same. I pomyślałam sobie, że nie będę nic wycinać, tylko zrobię dla Was dzisiaj poncho bardzo proste. To znaczy zrobię kwadrat. Tutaj też był kwadrat, proszę zobaczyć, ale on się w tą stronę naciągnął, widzicie? Tu on się naciągnął, także ta strona jest krótsza, a ta jest dłuższa. Proszę zobaczyć, przynajmniej z dziesięć centymetrów, ale nie szkodzi. Poncza są różne, różnego rodzaju. I dlatego dzisiaj Wam pokażę ten kwadrat. I jak ja tę, tą górę zrobię, jak możliwe najprościej. Też będzie bardzo fajnie. Będzie z takim wykładanym jakby kołnierzykiem, będzie założony róg. I to Wam chcę dzisiaj pokazać. Następną robótkę może przypadkowo kiedyś zrobię Wam takie poncho, które mam teraz na sobie. Ono się składa z dwóch części. Proszę zobaczyć. I to jest też poncho albo taka narzuta. Kto jak woli. To jest bardzo, bardzo popularne i lubiane, ponieważ sobie nakładacie. Tutaj z przodu można sobie założyć. Szczepiamy czymś i już można sobie nosić. I to jest też bez żadnego tutaj więcej szczepiania, zszywania. To poncho jest tak zrobione i ja zrobię podobnie, jak już zaczęłam, to poncho. Ono jest kupione, ale jak widzicie, również się tutaj w tą stronę naciągnęło. A więc jeżeli się naciągnie, nie ma problemu. Jedna strona będzie wtedy troszeczkę dłuższa, druga krótsza, ale to nie gra roli. Ja już widziałam, że tył jest krótszy, tył jest krótszy, a przód dłuższy. Boki są tak na skos też robione, a więc to jest ręczna robota. Jak zrobicie, tak będzie.
Teraz przechodzimy już do spuszczania. Jestem na samym końcu. Tutaj zrobiłam jeden raz wyżej, ponieważ chciałam na to wszycie, żeby było głębiej i żeby te dwa paseczki były na końcu. A więc to tylko dla mnie. Możecie robić tylko prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. Wtedy jak wyłożycie, będziecie mieli też prawo, lewo, prawo, lewo. Tu akurat jak ja ten druk wyłożę, będzie inny wzór, ale dlaczego nie? Będzie tak właśnie jak zrobię i koniec. A więc tak, spuszczamy. Spuszczamy, zakańczamy w ten sposób, że zaczynamy od dwóch oczek, wbijamy się zawsze i przez nitkę i ściągamy. I to z powrotem. Wbijamy się w dwa oczka przez nitkę, ściągamy i z powrotem naciągamy. I jeszcze raz. Raz, dwa, przeciągamy, spuszczamy, przekładamy. I w ten sposób zakańczamy tą robótkę i bardzo luźno. Proszę zakańczać przynajmniej z pół do centymetra. Tutaj sobie naciągać tak, że nie było tak ściśnięte mocno, bo ten brzeg będzie wtedy bardzo ciasno, a nie powinien być. Musi Wam się luźniutko układać, a więc około centymetra. W tym przypadku, nie? Bo w innej robótce może pół centymetra starczy. I tak to już, proszę zobaczyć, wygląda. Doszłam do końca, wyciągam, urywam nitkę i już mam, przytrzymuję, wyciągam. I już mam tą pierwszą część zrobioną. I teraz Wam pokażę, może Wam pokażę, jak to wygląda to poncho. A więc ono jest tylko u góry zszyte po bokach. I teraz się pokazuje w tym moim kupionym. Tak ono wygląda. I to jest między czterdzieści czterdzieści dwa rozmiar. Tu jest zszyte po bokach. Tutaj jest ten golfik. Nie wiem, czy widać, ale mam nadzieję, że będzie widać. I tak to wygląda. Czyli tu jest więcej, tu jest troszeczkę mniej, ale to mi też nie przeszkadza, że to się troszeczkę rozciągnęło. Chodzi o to, żeby tutaj na ramionach było ciepło, na nerkach i to jest w sumie najważniejsze. Będzie również trójkąt, który będzie tutaj zszyty na ramionach.
A ta przednia część gdzieś tak zszyję tutaj w dół, a tu wyłożę tak do przodu. I teraz to chcę Wam pokazać. Będzie troszeczkę gadania, ale na tyle godzin, co ja robiłam, to troszeczkę gadania Wam chyba nie zaszkodzi. Tą część wyłożę tak do przodu i tutaj na przykład będę chciała jakieś guziczki ozdobne przyszyć. Bez dziurek. Czy na tą stronę, proszę zobaczyć. I wtedy tutaj zszywam, tutaj zszywam i mam już gotowe to poncho. Tu będzie zszyte, tu w dół, tutaj w dół i możliwe, że na dole zrobimy jeszcze frędzelki. A więc stawiam tą część drugą i trzecią część to już Wam pokażę, jak zszywam jako trzecia część. Tutaj też już podrobiłam, proszę zobaczyć od dołu, ponieważ to jest cieniowana wełna. Więc gdybym zaczęła tu od końcówki, to miała może na dole siwe, a więc zaczynam od nowego motka i mamy wtedy ten sam odcień. A więc zapraszam do zrobienia. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Jeżeli macie ochotę na inną formę, nie widzę problemu. Przy okazji kiedyś zrobię Wam też może taką chustkę wełnianą, jak tutaj Wam pokażę. Można zrobić sobie taką chustkę również. Wtedy sobie taką chustkę zakładamy gdzieś zamiast szalika, jak ktoś sobie życzy, też do tego dojdziemy. A więc naprawdę na spędzenie czasu, jeżeli ktoś wieczorami nie ma co robić, nie ma gdzie wyjść, idealna sprawa. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc dziękuję i zapraszam do robótkowania z mojego kanału, jeżeli idzie, bardzo chętnie. I zawsze zapominam o łapki. Dziękuję bardzo za łapki w górę, dziękuję bardzo za suby. To, co umiem, chcę Wam przekazać. Jeśli są jakieś błędy, czy coś, czy coś nie wiecie, to proszę napisać, postaram się Wam wytłumaczyć, jeżeli będzie można. A więc dziękuję, do widzenia i robię dalej tą drugą część.